Taki krótki filmik dla Was, bo dawno już nic nie wrzucałem. No więc tak, Aerox żyje i ma się całkiem, całkiem, ale postanowiłem yy, przekonfigurować dyszę w ogóle, bo jednak on na dole jakoś dziwnie tak mulił, więc wsadziłem pięćdziesiąt dwa dysze yy, wolnych obrotów, nie przestawiając iglicy, która jest na sam dół opuszczona. Tak? Chyba. Nie pamiętam już, co ja tam narzeźbiłem. Nie, niekoniecznie. Tutaj chyba w tym jest na środku. Yy, w tamtym była opuszczana, a tutaj jest na środku, w tym oko. Ale się okazuje, że jak teraz wsadziłem pięćdziesiąt dwa dysze wolnych obrotów, to lepiej na dole się kręci, nie robi takiego muła, ale ma taki moment, że, że nie chce się wkręcić na górę. I jak patrzę na wskazania czujnika yy, składu mieszanki, to przez cały czas jest bogato. Więc tak sobie myślę, no niestety z tym gaźnikiem jest taka lipa, że nie można wymieniać dysz tędy, bo to jest tylko taka atrapa. Udaje tylko, że tu jest śruba, ale to nie jest śruba, korek, tak jak w tych racingowych innych, tylko tutaj z tym przezroczystym nie ma korka i trzeba po prostu zdejmować cały, całą komorę pływakową, demontować, żeby się dorwać do, do dysz. I postanowiłem, że zmienię dyszę główną teraz na mniejszą. Bo teraz jest na całej długości piętnaście, czternaście. Od najmniejszych obrotów jest między piętnaście a szesnaście. Idąc w górę jest przez cały czas piętnaście, szesnaście, czternaście. No a mogłoby spaść nawet czasami trochę niżej, więc czternaście to jest optimum. Więc ja muszę teraz zmniejszyć dyszę główną i zobaczymy, jak to będzie szło. No. A niestety tutaj dojście to jest takie dupne, że muszę wszystko rozbierać, żeby się dorwać do, do gaźnika. Nie to co w boosterze, szast prast.
Dobra, kręcę. Była dysza sto dwadzieścia sześć, teraz zamontowałem sto dwadzieścia dwa. No i zaraz sobie pojadę sprawdzić, jak to się ma. <clears throat> Mam nadzieję, że lepiej. Zobaczymy. Opiszę wam po przyjeździe. Dobra, będę trzymał lewą ręką w ten sposób. Widać, że jest bardzo bogato. No i teraz, no jak se przejedzie samochód, to pojedziemy. No i dostaję, dostaję nagle szału. Ale, ale mimo, że dysza jest mniejsza, to wcale się nie zubożyło. Chyba jeszcze powinno być mniej. Kurde, nie rozumiem tego naprawdę. Jeszcze jest ten muł na dole, ale nie aż tak. Jest lepiej, więc dysza chyba, nie wiem, sto osiemnaście. Znowu o cztery mniej. Rzeźbię dalej. Ciekawe to jest wszystko. O, coś napsociłem. O, chyba akumulator siada. Ciekawe, ile jest napięcie.
<laughs> No, no, no chyba trochę trzeba go podłączyć do ładowania. No dobra, to tyle, nara. No więc na razie skończyłem regulację. sto osiemnaście, już nie wyjechałem, bo po prostu jest tak rozładowany akumulator, że muszę go naładować. Jednak to sonda plus pompa elektryczna to więcej zdecydowanie biorą niż jest w stanie ten to magneto wytworzyć, czy to coś, ta elektrownia. Jak widzicie, sobie kupiłem w końcu naklejkę na wydech z firmą. Szła mi z Włoch półtora miesiąca ponad. Tak ją przykleiłem, że jakby się chciała odkleić, to zawsze ją pasek jeszcze przytrzyma. Także na razie dysza wolnych obrotów sto pięćdziesiąt dwa, e, przepraszam, pięćdziesiąt dwa. Iglica chyba na środku, już nie pamiętam, to trzeba by obejrzeć tamten filmik, co jak wymieniałem gaźnik, to regulowałem. A iglica, a dysza yy, wysokich obrotów, dysza główna, już szedłem do stu osiemnastu i, i myślę, że dalej jeszcze by można było schodzić w dół, więc może będę schodził, ale straszliwie to upierdliwe, bo za każdym razem muszę odkręcać całą komorę pływakową. Najpierw gaźnik, tutaj te wszystkie plastiki to zdjąłem i jeżdżę na razie tam w takim kiblu tylko zainstalowanym tutaj na te cztery śruby. Że jak jadę, to przykręcam siedzenie, jak przyjeżdżam i dochodzi do regulacji, to muszę je zdjąć, żeby się dostać do cybantów i do gaźnika. A te cybanty, które mam, to jakieś chińskie gówna i też się zaczęły pieprzyć, więc muszę jeszcze sobie jakieś dobre, porządne cybanty kupić. Także tak, non stop. Sitko. A tak jak wam pokazywałem w filmiku, tutaj w czasie ostatniej burzy zalało mi to do podkorek, do, do połowy ekranu wstała woda. No i patrzcie, to jest po prostu, zaraz przyniosę tą część. Patrzcie, to jest taki po prostu pstryczek. Bierzesz, tylko tutaj oczywiście y, ja teraz odkręciłem, bo tutaj jest tu i tu śrubki są dwie, przytrzymują to. Ale jeżeli jak to ma być dobrze, no to powiedzmy, że tak sobie siedzi i to jest wciśnięte tylko po prostu. No, tak. No to kuźwa, no jak ma tutaj woda nie wlecieć?
Rozumiem, że tu jest taki większa, no jakaś taka krawędź, ale tam w środku powinna być guma. Wtedy uszczelka, to wtedy by to miało jakąś, miało jakieś ręce i nogi, a tak to gówno. To jest gumowy pstryczek, czyli jak widać tutaj jest guma. Ok, ale tutaj nie ma nic. Więc teraz wziąłem, kurde, w Aeroxie opierdoliłem za przeproszeniem dookoła silikonem czarnym, takim do montowania głowic ręca. A tutaj usiłuję opalarką poogrzewać to, ale gówno, no nie, nie, podświetlenie działa, ale nie wyświetla się nic, no zesrało się, no. Co mam zrobić? No kupiłem drugi taki sam teraz, sto pięćdziesiąt złotych w dupę jeża z AliExpress. Jak mi przyjdzie, to go po prostu od razu rozbiorę. Tamtego nie mogłem rozebrać, już go nie chciałem rozpierdzielać, ale ten drugi, który przyjdzie, spróbuję rozebrać. Jak się uda, to go tutaj wsadzę po prostu silikonu do środka i zamknę. I będzie uszczelka silikonowa. A jak nie, no to po prostu opierdzielę tak jak tamtego dookoła tutaj na wszystkich kurnych krawędziach, czyli tej, tej i tej, zostawię tą wolną, żeby ewentualnie jakaś wilgoć miała gdzie uciekać. Te trzy krawędzie wezmę, opierdzielę silikonem, no bo to inaczej to widać, że to jest shit. Ciekawe, czy ekranik tutaj przecieknie tędy, czy nie. Bo ten guzik, no to jest taki gumiasty, no to powiedzmy, że wytrzyma. Moim skromnym zdaniem, ale cała reszta... Nie no, powiem wam, że jestem ekstremalnie zawiedziony tym urządzeniem. Wydawało się, że jest spoko, ale jednak jest... nie jest spoko. Jest do dupy. I wystarczy tylko... Znaczy teraz nie wypchnąłem, ale wystarczy popchnąć i siedzi. Na razie zostawiam tak, niech sobie schnie dalej. Opalarką, kurde, grzałem tutaj z tej strony, ale to nic nie daje. Także po prostu coś szlag trafiło na płytce od tej wody, bo tutaj jednak jeszcze żeby tu prąd nie dopływał. Ale to jest tak zrobione, że jedno jest podłączone na stałe do akumulatora, do plusa, a jedno jest do plusa po stacyjce i po prostu jak przekręcasz stacyjkę, no to się włącza podświetlenie, włącza się licznik. Ale przez cały czas jest zasilanie.
No i jak był ten deszcz, to, to odkryłem, że dlatego jest zalane, bo to się świeciło. Po prostu włączyły się same diody, coś tam się spierdaczyło od tej wody, która tam stała w środku i się podświetlało. Poszedłem wieczorem z psem na spacer, wracam i tu się świeci. No kurde, no to wziąłem to, otworzyłem, wylałem tą wodę i następnego dnia suszyłem, ale to już dupa. No, także uważajcie na chińskie wynalazki, są fajne, ale, ale nie do końca. To oczywiście bez problemu wytrzymuje. Więc tak. A tutaj ładuje się akumulator, bo jest po prostu pusty. sześć voltów miał, sześć amperów przy teście. Był całkowicie rozładowany. Dziwne, że odpalał w ogóle. No. Więc, a, no i jeszcze co do wydechu, to kurde, y, Jack Motors pisał, że jest nierdzewny. Że w przeciwieństwie do innych wydechów jest nierdzewny. No i tym się też zajarałem, nie? Gówno, gdzie on jest nierdzewny? Pewnie przetłumaczyli, że to jest nierdzewne, bo to aluminiowe to jest faktycznie, ale tutaj jest rdzewny, jak widać już, kurde, żre rdza, także yy, tak naprawdę to najlepiej by było teraz wziąć to, kurde, wypiaskować albo wyczyścić i jeszcze raz ten cały wydech wylakierować lakierem bezbarwnym. I chyba tak będę musiał zrobić, że wezmę polerę, opierdzielę go i przed zimą będę go musiał zabezpieczyć, bo chyba że go na zimę wezmę, yy, całego tłuszczem wysmaruję, bo często tak właśnie z tymi pozostałymi wydechami robię, że na zimę po prostu biorę jakieś tłuste maziadło typu tłustsze niż W D czterdzieści, jakiś taki smar i smaruję ten wydech, a na wiosnę go po prostu czyszczę, bo tak to przez zimę to się robi taki rudy, że, że kosmos. No i tutaj widać oszukali. Wcale nie jest nierdzewki, tylko jest z rdzewki. I rdzewieje. Ale i tak powiem wam, brzmi kurde jakby był jak M Z-ka po prostu, takie bam, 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 takie dzwonienie tutaj w tym wydechu. Niesamowite to jest. Zupełnie nie brzmi jak, jak taki pierdzik. Także ten cylinder siedemdziesiąt i ten wydech, kurde, no brzmienie mają konkretne.
Ale z tym wariatorem więcej jak sto na godzinę nie pojedzie. Musi być większy wariator. Miałem kupić już teraz yy, Overrange'a, ale nie kupię, bo muszę trochę poodkładać pieniędzy. Mam jakieś tam plany i nie będę rozpieprzał po prostu forsy na takie bzdety. Jak nie w tym sezonie, to sobie kupię w przyszłym. Na razie nie sprzedaję Aeroxa. sto na godzinę też powiem szczerze, że przy tym jak ja jeżdżę w takim ubraniu, ja bym zakładał kombinezon motocyklowy, buty, wszystko. Przecież jakbym się wypieprzył nawet przy, przy, przy sześćdziesięciu, no to już jest pełne wytarcie dupy i wszystkiego, nie, nie mówiąc już o stówie, kurde. Albo jeszcze bardziej się rozpędzać, a jednak no to jest motorower i, i kurde, im większa prędkość, tym, tym się robi mniej stabilny. Naprawdę ta koza to stówkę to spokojnie jedzie, stabilnie bardzo. Szybciej już nie próbowałem, ale booster przy dziewięćdziesięciu to już zaczyna tańcować. Także on osiemdziesiąt na tych kołach oczywiście dużych, nie? Bo jakby zamontować takie trzynastki od Aeroxa, jakby zrobić tego swapa silnika i zamontować trzynastki od Aeroxa, tak jak robią w tych właśnie Spitro tak zwanych francuskich, czyli booster z silnikiem od, od Nitro, czyli Aeroxa inaczej, tylko M B K Nitro, to wtedy trzynastka z przodu, trzynastka z tyłu i on leci sto dziesięć wtedy, ale na tych dziesiątkach, balonach to zaczyna tańczyć już przy dziewięćdziesięciu. Jak z G P S-em teraz jechałem dziewięćdziesiąt, to już jest średnio stabilnie. Jeszcze jak przyspieszałem, to już w ogóle zaczynał tańcować, więc stwierdziłem, że nie ma. Starczy. To jest taki mały pierdzik, że i tak wszyscy są w szoku, po prostu usiłują mnie wyprzedzić i patrzą na szafę, a tutaj stówę, żeby po prostu się do mnie zbliżyć muszą mieć, także i tak jest większość kierowców w ciężkim szoku. Chcą się ze mną ścigać, bo na początku to w ogóle dostają baty na starcie, dopiero potem. No nie mówię oczywiście o jakichś naprawdę mocnych samochodach, tylko mówię o tym. Milanosem chcą wyprzedzić <laughs> albo czymś tam. No to wtedy, to wtedy nie mają żadnego podejścia. Dobra, nie ma co pierdolić o wojnie, kiedy jest spokojnie, także kończę. Muszę kupić cybanty lepsze.
I do jutra, jak mi się naładuje, to jutro może pojeżdżę sobie, zobaczę, jak to sto osiemnaście, może dalej będę rzeźbił z, z tym gaźnikiem, walczył. Szok po prostu, powiem wam, że jeszcze nigdy takiego zestawienia nie miałem. Że niskie obroty, taka wielka dysza i mała wysokich obrotów. Ale jakoś to kurde jedzie. Naprawdę. Przedziwne. Dobra, nara.